Jak tu się buduje skład zapasów? Ej, lenie! Jak zbudować skład zapasów?
Nic nie buduj.
Jak to nic nie buduj?
Nie, nie, niech sami sobie zbudują to, co będą chcieli.
Ale oni stoją i tylko się patrzą, sami nic nie wybudują. Na dodatek zaraz zaczną głodować.
Kto chce być głodny, to będzie głodny. Prawda? Najwyżej umrą, a przetrwają ci, którzy są sprytni, najsilniejsi i najlepsi.
Ale to nie jest najmocniejsza ekipa, nawet nie jest zmontowana.
Spokojnie. Dam im 5 wskazówek i zostawimy ich samych sobie do jesieni.
Ale przedtem zrobię save'a.
Nie, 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 nie zapisuj. Teraz uwaga, pierwsza wskazówka. Celem ruchu drogowego nie jest bezpieczeństwo, tylko szybkość. Następna. Państwa nie mają przyjaźni, to tylko interesy. Teraz trzecia wskazówka. Demokracja to rządy ludzi, którzy nie znają się na niczym i decydują o wszystkim. Ci czwarte, nie dla pieniędzy się żyje, lecz za pieniądze. I piąte, ostatnie. Gdy na świętego Józefa bocian przybędzie, to śniegu już nie będzie. No i za pół roku zobaczymy, prawda? Czy ci ludzie potrafią coś zrobić? Niech jeszcze przeczytają to wademekum ojca. No i koniec tury.
Wow! Janusz, popatrz! Nawet drzewo transportują odrzutowcem.
No.
Jak w ciągu kilku miesięcy można dokonać przeskoku o 1000 lat?
Można, tak właśnie działa wolny rynek.
Ale chwila, dlaczego oni chodzą po wodzie?
Bo mogą. Brak wiary w wolny rynek jest brakiem wiary w wolność. Wolność, nie? Oni w to uwierzyli. I teraz nikt im nie wydaje zakazu wchodzenia po wodzie, dlatego jeżeli chcą, to po niej chodzą i nikomu nic do tego. I tyle.